Hola, z tej strony Gondola, a dzisiaj zajmiemy się zestawem z serii Lego City o numerach 5621, więc zaczynamy! Tak prezentuje się przód pudełka. Widzimy tutaj jedną minifigurkę w starym kapoku, boje, no i oczywiście kajak i wiosło. Bok, drugi trochę zdarty bok, góra i dół. Żadne z elementów nie zostały wykonane w Chinach, więc możemy zabrać się za rozpakowanie.
No dobra, to... O! Czekajcie. O! Chociaż na pudełku mi nie zależy, to tam. Teraz zawartość, czyli jeden woreczek i mała instrukcja.
Instrukcja, czyli po prostu poskładana kartka mająca na jednej stronie 5 kroków do złożenia zestawu, a na drugiej stronie reklamy zestawów z serii City, no i reklamy innych małych zestawów. Tak prezentują się wszystkie elementy. A tak prezentuje się cały zestaw. Może konstrukcja nie powala, ale zyskujemy tutaj sporo ciekawych elementów, czyli na przykład wiosło, kask, kapok starego typu, nazwijmy to podstawa od boi, także chorągiewka. A teraz przyjrzyjmy się naszemu ludzikowi z bliska. Tak prezentuje się figurka w kapoku, a tak bez niego. Nasz ludek ma niebieskie portki, no powiedzmy granatowe, no i taki niebiesko-żółty, może kombinezon, jakby to tak nazwać, na którym ma namalowaną jakąś naszywkę, ładnie namalowane zamki, no i radiofalówkę, krótkofalówkę, co ja gadam, no krótkofalówkę do porozumiewania się. Ma także kask, szary kask, no i okulary. A teraz zajmiemy się głównym, tak to nazwijmy, modelem. Tak wygląda kajak. Może nie jest to jakaś najbardziej zaawansowana konstrukcja, ale naprawdę prezentuje się ładnie. A tak prezentuje się boja i moim zdaniem jest to naprawdę fajne rozwiązanie. Tutaj mamy taki oto element, dzięki któremu ona się po prostu kołysze, gibie się. No. To by było już na tyle. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. No i wyczekujcie kolejnego filmiku już niebawem. No to do zobaczenia wkrótce.